Tak więc hola i cześć, witajcie, jestem PIXE, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Tym razem znajdziemy się na G4Skinsie. Ja wiem, że zawsze tak mówię, że to będzie krótki film, ostatecznie wychodzi długi, ale tym razem na pewno będzie to krótki film, ponieważ będziemy sobie testować najdroższą skrzynię eventową, jest to skrzynia Star Knife. I zobaczymy, czy uda się trafić tutaj główną nagrodę, czyli Stiletto Knife Crimson Web na 5,5%, więc procenty teoretycznie nie są jakieś super małe. Więc liczę na farta, bo procenty są naprawdę realne, 5,5% no to są szanse, na resztę no to 10,5% na każdego z kałaszków dobrych no to raczej będzie tutaj Neon Rider, Vulcan, Empress i chyba tyle. Ewentualnie jeszcze Fuel Injector, ale tak dokładnie jego ceny nie znam. Tak więc co, będziemy lecieć, ale najpierw to jeśli jeszcze nie wpisaliście, to wpisujcie tutaj kodzik PIXE, dostaniecie darmowe siano i 5% bonusu do wpłaty, więc myślę, że się opłaca i warto. No a teraz będziemy sobie lecieć z tą skrzyneczką. Mogę otworzyć trzy takie skrzynki bez sprzedawania, ze sprzedawaniem zobaczymy, jak to wyjdzie. Gdyby procenty się sumowały, no to by było 17,5%, więc to już też naprawdę są fajne procenty. Przy okazji może tych cukierków też się uda wyfarmić, więc lecimy. Pierwsza skrzyneczka. No i zobaczymy, co dostaniemy z pierwszej. Liczy się profit i koska. Nie gadajcie! Pierwsza skrzynka! <laughs> Pierwsza skrzynka! Koska Stiletto Knife Crimson Web Battle Skirt. I 230 cukierków. 552 zł taka koska. 400 zysku. No ja pierniczę. Ja nie wierzę, naprawdę, słuchajcie, ja nie wierzę. Ja nie myślałem w ogóle, że trafię, a że jeszcze z pierwszej skrzynki to już w ogóle. Jaka sytuacja tu się właśnie stała. Ja pierniczę. Dobra, no to teraz już może syfem lecieć, ale jeśli poleci druga, no to wiecie, nie będę narzekać. <laughs> Już myślałem, że będzie druga, ale to by było zbyt piękne. To jest strata 54 zł. Już by było zbyt pięknie, gdyby to miało jeszcze raz siąść. Kurczę, bym chciał otworzyć jeszcze raz tamtą skrzyneczkę i tak myślę, żeby kontrakty zrobić dzisiaj. Też myślę, że to jest taki ciekawy pomysł. No dobra, lecimy jeszcze raz z tą skrzyneczką. I na koniec Jaguar. No Jaguar nie będzie na pewno drogi. Strata 80 zł. Dobra, spróbujemy go ulepszyć. Czekajcie, tak na 150, żeby jeszcze jedną się może udało otworzyć. Cyk. 36%, no to bo jest możliwe, biorąc pod uwagę dzisiejsze szczęście. No niestety nie, ale wiecie co, ja mam jeszcze jeden pomysł. Sprzedam tą koskę Otworzę tych skrzynek tyle, ile wejdzie. No bo jak na razie to jest zdecydowanie za krótki film, co prawda fajny zarobek, ale jest zdecydowanie za krótki film, 3 minuty, no to trochę mało. I tak otworzę tą skrzynkę za cały balans teraz i zrobię kontrakt ze wszystkiego, co wypadnie. Zobaczymy, czy uda się zrobić coś ciekawego. No jak wypadnie kosa jeszcze jedna, to naprawdę będę autentycznie w szoku. Wypada Western Rebel, który jest niestety stratą 55 zł. No to tak trochę słabo. Lecimy jeszcze raz. I tutaj mamy znowu Westerland Rebel 1. Jeszcze raz. No kurczę, no. No nie, no czegoś takiego to ja nie chcę. Jeszcze raz. No i wyjdzie, że na minus będę po prostu. Niepotrzebnie sprzedawałem tą kostkę. Jest jeszcze jedna, nie wierzę. 5,5% na nią jest. <laughs> Ja pierniczę. Dobra, to ja dziękuję. I teraz lecimy na kontrakt i będzie koniec odcinka, słuchajcie. Bierzemy sobie wszystkie itemki. Jest 730 zł zrobione z 300, więc jest profit dwukrotny. Dostaniemy od 442 do 1800. Liczę oczywiście na tą górną granicę, ale dolna też może być, więc 3, 2, 1, cyk. Wypada Ursus Knife. A za 460, no kompletnie lipa wypada, kompletna lipa. Strata 140, no 240 zł, ponad 280 nawet. No więc tak trochę lipnie, ale i tak jest plus 100 zł, więc nie ma co narzekać. Dzięki za oglądanie, no film, tak jak mówiłem, wyszedł krótki, tym razem nie kłamałem, niecałe 5 minut, tak więc co. Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnych filmach. Naura!